Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do tłumów: Podobne jest Królestwo Niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu tak. A on rzekł do nich: Dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Gdy Jezus dokończył tych przypowieści, oddalił się stamtąd. Oto słowo Pańskie. W dniu wczorajszym słyszeliśmy przypowieść Pana Jezusa o Królestwie Bożym, porównaną do skarbu ukrytego w ziemi, do perły. Słyszeliśmy o człowieku, który wszystko postawił na Boga, jako na największy dar, skarb swojego życia, najbardziej drogocenną perłę. I mieliśmy pomyśleć o tym, czy rzeczywiście wszystko oddajemy Panu Bogu, by w Panu Bogu odnaleźć i odzyskać wszystko na nowo w takich proporcjach, o których mówi miłość Boga. Bo wtedy nasze życie jest uporządkowane, stajemy się ludźmi szczęśliwymi, nasze życie zaczyna przynosić błogosławione owoce. I właśnie o tych owocach mówi Jezus, kontynuując naukę o Królestwie Bożym. Mówił oczywiście językiem, który dla współczesnych mu ludzi był zrozumiały, zwłaszcza ludzi, którzy mieszkali nad Jeziorem Galilejskim, wiedzieli doskonale, co to jest łowienie ryb siecią, znali targ, gdzie dokonywało się rozgraniczenie, które ryby są dobre, które są złe. I nawet jeśli może nasze życiowe doświadczenie nie jest takie, że pracowaliśmy z sieciami, chociaż mi akurat było dane, więc wiem, na czym polega rozróżnianie ryb, które się nadają do jedzenia, a które są po prostu ościste, gorzkie, albo muszą jeszcze podrosnąć. I dlatego Chrystus właśnie o tych trudnych rzeczywistościach mówi językiem prostym, tak żeby człowiek zrozumiał, o co chodzi.
Także Jezus dzisiaj mówi, że w tej sieci Królestwa Bożego są wszyscy. I dobrzy, i źli, wierzący, niewierzący. Ale przychodzi czas rozdzielenia. Czas rozdzielenia. Te słowa też są pewną głęboką refleksją dla nas, którzy podjęliśmy wielki wysiłek przyjścia rano tutaj do świątyni i myślimy o tym, że jesteśmy w tej wielkiej sieci wszystkich, którzy należą do Kościoła. Ale Jezus dzisiaj każe nam postawić sobie pytanie, jakie owoce przynosi moje życie? Czy należę do tych ryb ościstych, oschłych, gorzkich, znudzonych życiem? Czy do tych, które są rzeczywiście dobre, które potrafią nasycić drugiego człowieka swoimi zdolnościami, talentami, czasem, dobrami materialnymi? Jakie owoce przynosi moje życie, bowiem przyjdzie czas, o którym Jezus mówi, że będzie to czas sądu. Przypomina o rzeczywistości piekła, o której świat by nie chciał w ogóle mówić, ale przypomina też o tym, że przygotował dla człowieka przepiękną, wspaniałą nagrodę, dla której warto podejmować wysiłek, trud przemiany, nawrócenia, po to, żeby należeć do Chrystusa. Gdy Jezus dokończył tych przypowieści, oddalił się stamtąd, pozostawiając człowieka z bardzo głęboką refleksją. Chrystus nieraz w naszym życiu się oddala po to, żebyśmy pomyśleli nad tym, o czym nam powiedział. Bardzo konkretnie odnieśli te słowa do swojego życia, tak by stawało się owocne. A my mamy świadomość, że ten Chrystus jest bardzo blisko nas i za chwilę w Komunii Świętej w sposób substancjalny przyjdzie do każdego z nas po to, aby nas umocnić, abyśmy nie ustali w drodze do nieba. Amen.